Dwudziestego trzeciego września w Przysusze odbył się rajd rowerowy Żegnamy Lato, w którym wzięło udział około stu trzydziestu uczestników. Tuż po godzinie dziesiątej przed kościołem świętego Jana Nepomucena odbyła się zbiórka uczestników wrześniowej edycji. Gospodarz miejsca, proboszcz ksiądz Sławomir Adamczyk, powitał wszystkich uczestników rajdu i opowiedział o zasadach poruszania się w ruchu drogowym. Na koniec ksiądz pobłogosławił uczestników,
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
którzy około godziny dziesiątej trzydzieści wyruszyli na dwie trasy, krótszą około dwudziestu kilometrów i dłuższą około pięćdziesięciu kilometrów. Wspaniała atmosfera na rajdzie pomimo deszczowej pogody dodawała siłę uczestnikom podczas zmagania się z trudami trasy. Organizatorzy zadbali o każdego uczestnika, częstując podczas postoju bułkami, batonami oraz sokami firmy Hortex. Podczas krótkiej trasy uczestnicy odwiedzili Stefanów, dawną wieś partyzancką, gdzie odbyła się krótka lekcja historii w wykonaniu pana Stanisława Fabra, prezesa Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Koła Przysucha.
No tu się jedna z największych bitew rozegrała na zachód od linii Wisły, tak zwana Bitwa Stefanowska. Tu właśnie stacjonowały dwa pułki, siedemdziesiąty drugi Pułk Radomski Armii Krajowej, dwudziesty piąty Piotrkowski Pułk Armii Krajowej.
Następnie uczestnicy udali się na metę wrześniowego rajdu w miejscowości Kozłowiec, gdzie przygotowany został gorący posiłek, ciepła herbata oraz smakołyki dla wszystkich uczestników.